Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi.
Bóg stał się człowiekiem i został położony na sianie. Dla wierzących, jak mówi Ojciec Święty Benedykt XVI, celebracja Bożego Narodzenia odnawia pewność rzeczywistej obecności Boga z nami. Przestaje być tylko wydarzeniem z historii, a staje się wciąż i na nowo źródłem wdzięczności. Oto Przedwieczny zamieszkał pośród nas. Wszedł pomiędzy ludzi, stał się człowiekiem, On Bóg, Zbawiciel świata. Człowiek przez te święta jest odmieniony. Odchodzą na bok małostkowość, szorstkość, brak czasu, nerwowość. Jakże pragniemy, by święto Narodzenia Pańskiego trwało wiecznie, zawsze, żeby atmosfera tych świąt pozostała jak najdłużej w naszych sercach i życiu. Dlatego też, drodzy Państwo, w tym wyjątkowym dniu serdecznie witamy wszystkich, którzy znaleźli czas na przeżycie jeszcze raz chwil Bożego Narodzenia. Witamy członków naszego Stowarzyszenia Pomocna Dłoń, kadrę i uczestników warsztatów terapii zajęciowej w Rudniku wraz z rodzicami oraz naszych przyjaciół.
Jesteśmy na warsztatach terapii zajęciowej w Rudniku. Mamy dzisiaj spotkanie świąteczno-noworoczne. Bardzo piękne przedstawienie, które przygotowała młodzież, która uczęszcza na te warsztaty. Przedłużyła jakby ten okres świąt Bożego Narodzenia i pobudziła jak gdyby pamięć do tego, że jeszcze jesteśmy w tym okresie.
Oprócz członków naszego stowarzyszenia, kadry i uczestników warsztatów terapii zajęciowej zaprosiliśmy również przyjaznych nam ludzi, którzy w zasadzie nam pomagają od istnienia warsztatów. Będą wśród nas w tak ważnym dniu przedstawiciele starostwa, przedstawiciele naszego urzędu gminy, ksiądz proboszcz, ksiądz wikary, który również tutaj uważam, że powie ciepłe słowa.
Nie było miejsca, choć szedłeś jako Zbawiciel na ziemię, by wyrwać z czarta niewoli nieszczęsne Adama
Śpijcie spokojnie, ja czuwam nad trzodami. Będę śpiewał, będę nucił i czas do poranka piosenkami sycił. Dołożę paliwa trochę do ogniska, by braciom pastuchom nie zmarzły nożyska. Dla Boga, niebo się pali, z nieba wstępują anieli biali. Antek, Bartek, wstawajcie, koniec świata blisko, uciekać trzeba.
Nie bójcie się, pasterze, oto zwiastuję wam radość wielką. Dzisiaj w betlejemskim mieście Dawidowym narodził się Mesjasz, Zbawiciel świata. Idźcie go powitać, to jest znak, po którym go poznacie. Znajdziecie niemowlę nowonarodzone, w pieluszki spowite, w żłobie położone.
Taką ważną dla nas informacją, bo skończył się rok 2011. Nastąpił kolejny etap w życiu naszego stowarzyszenia i nie omieszkam się tutaj pochwalić, że sukcesem dla nas jest to, że w tym roku również, w tym już w 2012 zakupiliśmy samochód dla warsztatów, więc będziemy już teraz mieli większe możliwości, chociażby, żeby więcej osób mogło tutaj uczestniczyć, być z nami, bo mamy inne możliwości, już nie musimy wynajmować. Także tutaj, jeżeli przyjedzie pan, który był odpowiedzialny za bezpieczny dowóz naszych uczestników w ciągu 3 lat, chciałabym mu bardzo serdecznie właśnie za to szczególnie podziękować, że nigdy nie było wypadku, że zawsze szczęśliwie trafiali do warsztatów i do domu. Jeżeli właśnie będzie możliwość, jeżeli pan będzie, to jeszcze raz chciałabym podziękować za współpracę, za w sumie rozwój, wkład, bo też się przyczynił do tego, że te warsztaty jednak dalej funkcjonują. Gdyby nie on, no trudno byłoby nam tutaj być.
Ty nasz Bartosiu. Cóż to mamy robić, jakże nam radzicie?
Tyć to, mili bracia, samiście słyszeli, co święci anieli do nas powiedzieli. I no nie wiem, czyście zrozumieli wszyscy, że nam iść kazali, gdzie się światło błyszczy.
Lulaj gdy śnie odpoczął, niech czuje twoje ręce, on wierzy,
Przedstawienie będzie jasełkowe, które wykonają uczestnicy naszych warsztatów. Mam nadzieję, że rodzice i wszyscy pozostali będą mogli obejrzeć i zobaczyć owoce pracy całego roku pod kierownictwem pana Janusza Kowalczyka, który tutaj prowadzi zajęcia muzyczne.
O, jaki duży chłopiec.
Śpi maleńki, śpi. Lulajże Jezuniu, moja perełko, lulaj ulubione me pieścidełko. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu w płaczu utulaj. Lulajże, lulaj, a ty go matulu w płaczu utulaj.
Wszystkim członkom i uczestnikom warsztatów terapii zajęciowej chciałbym złożyć najserdeczniejsze życzenia stałej, ciągłej opieki i troski nad tymi, którzy potrzebują tej opieki i życzyć, by te warsztaty się rozwijały przez to, że będą mogły może we własny sposób dowozić już uczestników na zajęcia.
Jestem anioł Gabriel.
Czy tu narodził się Bóg?
Tak. Tu leży Bóg.
O, patrzcie, do stajenki idą trzej królowie, idą w pięknych, drogich szatach, w koronach na głowie.
Jam jest Kacper. W moim kraju hen daleko słyszałem o tobie. Witam ciebie, królu dzieci, położone w żłobie. Gwiazda twoja mnie do ciebie prosto prowadziła. Złoto w darze ci przyniosłem, dziecineczko miła.
Każdy początek roku nastraja pozytywnie i wiąże się z nadziejami, jakie wszyscy pokładamy w tym nowym, rozpoczynającym się roku. I dzisiaj w scenerii tej zimowej, pierwszy śnieg, można powiedzieć, spadł. To dobry zwiastun, dobrze wróży dla wszystkich uczestników warsztatów terapii zajęciowej, wróży dobrze dla wszystkich mieszkańców gminy, jak również dla mieszkańców powiatu. I z tej właśnie okazji świątecznej dzisiaj chciałbym złożyć życzenia wszystkiego co najlepsze w tym nowym roku, dużo szczęścia, zdrowia, wszelkiej pomyślności, zarówno dla uczestników warsztatów terapii zajęciowej, dla pracowników, jak i dla wszystkich tych, którzy wspierają działalność warsztatu i tych, którzy pomagają w codziennej, trudnej, ale bardzo potrzebnej pracy.
Ja jestem Baltazar, ode mnie mira dla ciebie zebrana, bo z nieba przyszedłeś, aby cierpieć za nas.
Nad stajenką gwiazdka świeci, do stajenki idą dzieci, idą dzieci w równych rządkach, niosą dary dla dzieciątka. Witaj, Jezu malusieńki, Zbawicielu nasz, przyszły dzieci do stajenki, Ty nas dobrze znasz.
Dzisiaj Chrystus właśnie się narodził. Do nas przyszedł, ukochał wszystkich ludzi.
W imieniu pana wójta własnym oraz pracowników i przewodniczącego Rady Gminy serdecznie dziękujemy za zaproszenie na dzisiejszą uroczystość. Bardzo serdecznie dziękuję pani prezes za to, że tak pięknie przygotowaliście występ dzisiejszych waszych dzieci i młodzieży. W imieniu pana wójta własnym, jak powiedziałam, i wszystkich pracowników pragnę złożyć Państwu jak najserdeczniejsze życzenia. Życzyć obfitości łask Bożych w każdym dniu tego 2012 roku oraz aby Pan Jezus Nowonarodzony błogosławił Państwu. Dziękuję.
Jestem bardzo pod wrażeniem tego, co tutaj zobaczyłem. We współczesności w świecie jak gdyby zapomniano już o świętach, a tutaj te święta są nadal kontynuowane i dzięki tym artystom wspaniałym, dzięki temu występowi przedłużyły się jak gdyby te święta Bożego Narodzenia. W imieniu pana starosty, całego zarządu powiatu pragnę wam złożyć najserdeczniejsze życzenia. Myślę, że warsztaty będą się rozwijały coraz to bardziej i wszystkiego dobrego w nowym roku. Dziękuję.
W tym dzisiejszym dniu, wchodząc w ten rok 2012, złożę Państwu wszystkim życzenia dużo zdrowia przede wszystkim, szczęścia rodzinnego, wszelkiej pomyślności, żeby w każdym dniu tego 2012 roku przynajmniej raz dziennie słoneczko dla każdego z Państwa zaświeciło.
Na nowy rok chciałbym życzyć wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Ciepłych, radosnych dni, aby nas nie opuszczały te dni i żeby smutku na naszych twarzy nigdy nie zagościł. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
A wszystkim zgromadzonym dzisiaj tutaj w tym miejscu pragnąłbym życzyć, aby no właśnie to wszystko, co święta ze sobą niosą, czyli cała ta radość, cały ten pokój, cała miłość, która płynie z serca do serca, aby one mogły być doświadczane każdego dnia, aby te życzenia, które również popłynęły już z ust przedstawicieli różnych Urzędów popłynęły do Was, aby one mogły się spełnić. I oczywiście życzyłbym tego również, co jest związane z nazwą tutaj tego ośrodka, tego, co mówiła Matka Teresa z Kalkuty, że zawsze wtedy, kiedy jeden człowiek wyciąga rękę do drugiego człowieka, zawsze wtedy jest Boże Narodzenie. I życzyłbym tego, aby takich dni Bożego Narodzenia, dni, w których to Bóg rodzi się w sercu człowieka i ten Bóg ma coś do powiedzenia jeszcze, żeby było w tym roku jak najwięcej.
Życzę wszystkim, niech nowy początek roku 2012 będzie inspiracją, by zacząć coś nowego. Może zająć się czymś zupełnie nieznanym, przekroczyć bariery, ograniczenia, by stworzyć coś własnymi rękami, by zmienić sposób życia, myślenia, by zaangażować się w walce o dobro, by zrobić coś, co pomoże innym ludziom otworzyć się na to, co dobre i piękne. Każde spotkanie wigilijne kojarzy się nam z opłatkiem, który ma białą barwę. To jest symbol Bożego Narodzenia, który nawołuje nas do powrotu, do początku oraz abyśmy się stawali jak Dzieciątko Jezus, niewinne, mające czyste intencje i kochające wszystkich.
Lulajże Jezu, lulajże, lulaj, a ty matulu płaczu utulaj.